W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
We wszystkich popularnych opracowaniach dotyczących wojen pomiędzy muzułmanami i chrześcijanami możemy znaleźć informację, że rozpoczęły się one w roku tysiąc dziewięćdziesiątym piątym od pamiętnego synodu w Clermont, podczas którego papież Urban drugi wyprawił europejskie rycerstwo na walkę z bliskowschodnimi muzułmanami. Wynika z tego, że to europejscy katolicy rozpoczęli wielowiekowe wojny, podczas których doszło do wielu masakr, rzezi oraz bezmyślnych prześladowań. Jednak czy takie przedstawienie sprawy jest prawdziwe? Wojny pomiędzy chrześcijanami i muzułmanami rozpoczęły się nie pod koniec jedenastego wieku, lecz jeszcze w pierwszej połowie wieku siódmego. Już w roku sześćset trzydziestym czwartym, tak? sześćset trzydziestym czwartym, kilka stuleci wcześniej. Arabskie wojska najechały Syrię i Palestynę, ziemie należące do chrześcijańskiego cesarstwa bizantyjskiego. Przez wieki muzułmanie zwiększali swój stan posiadania, głównie kosztem państw chrześcijańskich, tak naprawdę katolickich po prostu. Podbili takie kraje jak Egipt, Trypolitanię, Cyrenajkę, Mauretanię, czyli to wszystko, co dzisiaj znamy jako północną Afrykę. Wyspy takie jak Kreta, Rodos, Cypr, Sycylia, Sardynia, Korsyka, Baleary. Podbili Hiszpanię. Wreszcie usadowili się także w półno-, południowej Francji i południowych Włoszech. Te miejsca miały być takimi małymi przyczółkami do pod-, do późniejszego podboju tych ziem. Dwukrotnie oblegana była wschodnia stolica chrześcijaństwa, czyli Konstantynopol. Oblegany był także Rzym. Tylko zdecydowana postawa papiestwa i dwa świetne zwycięstwa pod Ostią i pod Galliano, odpowiednio w, w roku osiemset czterdziestym dziewiątym i dziewięćset piętnastym, zapobiegły islamizacji Półwyspu Apenińskiego. Widzimy więc jasno, że zapoczątkowane pod koniec jedenastego wieku już te właściwe wyprawy krzyżowe nie były żadnymi wojnami najezdniczymi, lecz tak naprawdę skuteczną kontrofensywą po wielu wiekach rozpaczliwej obrony. Wyobraźmy sobie taki przykład, że historię drugiej wojny światowej opowiada się od szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Od anglo-amerykańskiej, zresztą polskiej też, inwazji na plaży Normandii. Ktoś mógłby się zapytać, ale dlaczego wojska koalicji atakowały tych biednych Niemców we Francji? Jeżeli nie przewiniemy filmu do tyłu i nie zobaczymy, co działo się wcześniej, nie zrozumiemy, czym była spowodowana ta rzekoma agresja Anglików i Amerykanów bądź krzyżowców. Zobaczmy, jak wyglądała codzienność arabskiego podboju.
Zajrzyjmy najpierw do kroniki, niejakiej kroniki Jana. Był to biskup miejscowości Nikiu z północnego Egiptu. Żył w siódmym wieku i opowiada, ta, taże kronika opowiada o straszliwych wydarzeniach, które miały miejsce po podboju Aleksandrii przez wojska arabskie w roku sześćset czterdziestym pierwszym, które to wojska znajdowały się pod dowództwem niejakiego Amr ibn Alasa. W nawiasie wspomnijmy, że Aleksandria nie była jakąś tam małą wioską zamieszkaną przez kilku pastuchów, tylko wielkim, gigantycznym miastem, które zostało w czasie tego podboju zniszczone, ludność została uprowadzona, wymordowana, czy w jakikolwiek jakiś inny sposób skrzywdzona. Następnym wydarzeniem, do którego sięgniemy, niech będzie podbój wyspy Cypr, opisany przez Michała Syryjczyka, biskupa syryjskiego, jak samo jego, jak sama jego ksywka wskazuje, żyjącego w wieku siódmym, który to opowiada, że właśnie tenże podbój Cypru, mający miejsce w roku sześćset sześćdziesiątym pierwszym za panowania pierwszego kalifa z dynastii Umayyadów Muawii, skończył się gigantycznymi prześladowaniami ludności wyspy. Także mordami i także uprowadzeniem w niewolę i sprzedaniem gdzieś na targach niewolników. Była to absolutnie standardowa procedura arabskich zdobywców.
Templars of steel, Knights of the Cross.
Sięgnijmy także do źródeł muzułmańskich. Niejaka kronika Al-Bathuriego z dziewiątego wieku opowiada nam o tym, co muzułmanie wyprawiali w północnych Indiach po tym, jak oblegali i wreszcie zdobyli miasto Debel ratem, latem siedemset jedenastego roku. Doszło tam do trzydniowej rzezi oraz zorganizowanego niszczenia świątyń hinduskich. W roku osiemset trzydziestym drugim wybuchło w Egipcie powstanie chrześcijańskich Koptów, którzy już mieli dosyć arabskiej tyranii i chcieli żyć wolni. Powstanie zostało utopione we krwi. Zniszczono wiele miast, wiosek, sadów, ogrodów, zakładów rzemieślniczych i innych pożytecznych miejsc. Oczywiście nie wspominam o spalonych kościołach. Wiele ludności zostało wymordowanych bądź tradycyjnie sprzedanych w niewolę. Wiemy o tym z kroniki Dionizego pierwszego, żyjącego w dziewiątym wieku patriarchy syryjskich chrześcijan. Podobnych przypadków było o wiele, wiele więcej. Nie sposób wymienić ich tu wszystkich. Odsyłam do linków pod filmem. Pamiętajmy także o innych zbrodniach popełnionych przez wyznawców Allaha w wiekach późniejszych. O tym, co wyprawiali Timurydzi, głównie Timur, Turcy osmańscy oraz znani nam z historii Polski Tatarzy krymscy. Ktoś może jednak powiedzieć, że krzyżowcy także dopuszczali się zbrodni. Tak, i ta osoba, która to powie, będzie miała rację. Krzyżowcy dopuścili się, nie powiem wielu, ale na pewno kilku spektakularnych rzezi, które nie powinny mieć miejsca. Rzeź Jerozolimy, Konstantynopola oraz ścięcie muzułmańskich jeńców przez Ryszarda Lwie Serce, który moim zdaniem jest niesłusznie ukazywany jako wzór wszystkich cnót chrześcijańskiego rycerstwa.
Richard the Lionheart, the hero of the century, fought for the cross, for Christianity.
Wielu chrześcijańskich apologetów czy historyków usprawiedliwia te czyny, twierdząc, że takie były zwyczaje wojenne, że inne ludy wyprawiały takie same, jeśli nie gorsze rzeczy. Że te zbrodnie są niczym w porównaniu ze zbrodniami na przykład Mongołów, czy tym, co się działo w Chinach, w Indiach, czy w innych krajach w tamtym okresie, czy trochę wcześniejszych, czy późniejszych. Ci historycy na pewno będą mieli rację. Mimo wszystko my, jako chrześcijanie, nie możemy zgodzić się na to, żeby inni chrześcijanie wyznawali pogańską moralność. Nie możemy powiedzieć, że chrześcijański rycerz zabił kobietę, ale to nic, dlatego że muzułmański rycerz czy wojownik zrobił to samo. Od synów Chrystusa należy wymagać więcej, o wiele więcej. Niemniej jednak potępienie zbrodni krucjat nie może równać się potępieniu idei krucjat. Nie może równać się potępieniu idei sprawiedliwej walki za wiarę oraz walki w obronie braci w wierze, uciskanych przez muzułmanów. Wyobraźmy sobie coś takiego. W czasie drugiej wojny światowej wiele miast japońskich czy niemieckich zostało zniszczonych przez alianckie bombardowania lotnicze. Weźmy chociażby takie Drezno, albo Hiroshimy, albo Nagasaki. Były to wielkie zbrodnie, zginęły dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy ludzi. Kobiet, dzieci, starców, kalek, ludzi, którzy nie mieli nic wspólnego z frontem, z wojną, z armią, którzy nie odpowiadali ani za Holokaust, ani za agresję hitlerowskich Niemiec czy militarystycznej Japonii. Niemniej jednak potępienie tych czynów nie spowoduje tego, że potępimy samą ideę walki z hitleryzmem czy z japońskim militaryzmem. Myślę, że tą samą, że tą analogię możemy zastosować do krucjat.
We are there to fight, defenders of the crown, with the legion of our God, we will conquer Ascalon.
Pierwsza krucjata, ta właściwa pierwsza krucjata, która rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćdziesiątym szóstym, tak naprawdę, mówiąc szczerze, nie została zapoczątkowana przez papieża Ur- Urbana drugiego, tylko przez bizantyjskiego cesarza Aleksego pierwszego Komnena, który prosił papieża o zorganizowanie posiłków wojskowych wobec nowego wroga, który wtargnął w granice Bizancjum. Tym nowym wrogiem byli Turcy Seldżuccy, którzy, za, którzy po przyjęciu islamu stali się fanatycznymi wyznawcami tejże religii. W roku tysiąc siedemdziesiątym pierwszym zadali Bizantyjczykom straszliwą klęskę pod Manzikirtem.
Potem kontynuowali swoje podboje i los cesarstwa wisiał na włosku. Posłowie cesarscy udali się do Rzymu i tak rozpoczęła się pierwsza krucjata. Możemy ją więc uznać za wydarzenie na wskroś ekumeniczne, w którym to katoliccy rycerze z zachodniej Europy udzielili bratniej pomocy swoim braciom w wierze, prawosławnym Bizantyjczykom. Ramy krucjat, krucjat w tym klasycznym tego słowa znaczeniu, wyznaczają dwie daty. W zasadzie dwie rzezie. Zdobycie Jerozolimy przez krzyżowców w roku tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym oraz upadek Akki, chrześcijańskiej twierdzy na wybrzeżu Morza Śródziemnego w roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym. Zresztą także zakończoną straszliwą rzezią mieszkańców, w tym wypadku chrześcijan.
Victory! We are there to fight, defend us of the crown with the legion of our God and our
Pomiędzy tymi dwiema datami rozegrało się siedem innych regularnych wypraw krzyżowych. Po upadku Akki jednak ruch krucjatowy nie zakończył się w tym sensie, że Turcy czy inni muzułmanie powiedzieli sobie: wygnaliśmy was już, chrześcijanie, z tej rzekomo naszej ziemi i teraz już nie będziemy was atakować, ponieważ wygraliśmy sprawiedliwą wojnę przeciwko wam. No nie. Napór turecki, napór muzułmański na, na, muzułmański na Europę tężał. Turcy zdobyli Bałkany, zniszczyli Węgry, zagrozili Polsce, zagrażali Hiszpanii, zagrażali Włochom i wielu innym krajom. Do historii krucjat tak naprawdę należy zaliczyć oblężenie Malty, bitwę pod Lepanto czy pod Chocimem oraz także bitwę pod Wiedniem. A za ostatniego krzyżowca Europy należy uznać króla Jana trzeciego Sobieskiego. Po zamachu na World Trade Center, po zamachach w Londynie i w Madrycie, myślę, że o wiele lepiej rozumiemy powód rozpoczęcia pierwszej krucjaty. Na koniec chciałbym obalić parę mitów dotyczących krucjat. Cztery najważniejsze to krucjata dziecięca, warunki życia w Królestwie Jerozolimskim, oblężenie i zdobycie Konstantynopola przez krzyżowców oraz rzekomy antysemityzm Kościoła katolickiego połączony z ruchem krucjatowym. Zacznijmy od tej nieszczęsnej wyprawy dziecięcej, która miała miejsce w roku tysiąc dwieście dwunastym. Zdaniem wielu historyków po prostu nie miała miejsca. Zachęcam do zobaczenia linku poniżej. Zresztą papież Innocenty trzeci, kiedy te nieszczęsne dzieci dotarły do Rzymu, pochwalił je za ich gorliwość, pogłaskał po głowie i wysłał z powrotem do domu.
Jerusalem.
Jeżeli chodzi o warunki życia w Królestwie Jerozolimskim, być może wielu z was sądzi, że krzyżowcy nawracali miecze muzułmanów i Żydów, że po zdobyciu Jerozolimy i założenie Królestwa, założenia Królestwa Jerozolimskiego i jeszcze kilku państw krzyżowych, państw europejskich, państw katolickich na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego doszło do jakiejś przymusowej konwersji na, na katolicyzm. Nic z tych rzeczy. Oto co pisze podróżnik Ibn Jubair, przepraszam, że tak to beznadziejnie czytam, ale te arabskie nazwiska. Podróżnik z arabskiej Hiszpanii, który w dwunastym wieku odwiedził Królestwo Jerozolimskie. I coż on pisze? Opuściliśmy Toron, mijając wioski, gdzie muzułmanie żyli bardzo dobrze pod swoimi chrześcijańskimi panami. Muzułmanie w swoich domach rządzili się po swojemu, po swojemu. Wielu muzułmanów jest poddawanych pokusie, by porzucić islamską ziemię i osiedlić się pod władztwem Franków. Franków, czyli Europejczyków. Muzułmanie mają zawsze powody, by narzekać na niesprawiedliwość swoich islamskich zwierzchników. Lecz zawsze dobrze wypowiadają się o Frankach, na których mogą zawsze polegać. Myślę, że już niech słowa samego muzułmanina starczą za komentarz. Wspomnijmy także, że w Jerozolimie istniał prowadzony przez Joannitów wspaniały szpital na dwa tysiące łóżek, który miał piętnaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Każdy chory miał swoje łóżko. Odżywiano ich bardzo dobrze i czule się nimi opiekowano. Przyjmowano wszystkich bez względu na religię, a dla Żydów były nawet koszerne potrawy.
For such a brave and noble man, King Richard's death came soon, and there a strike brought forth this doom. Richard the Lionheart the
Kolejnym mitem jest rzekomy antysemityzm krucjat. Trzeba przyznać, że po proklamowaniu pierwszej krucjaty doszło do wielu skandalicznych wystąpień antyżydowskich. Szczególnie na Żydów zawzięli się panowie o nazwiskach Wolmar, Gottschalk i Emiś. Szaleli oni na terenie Niemiec oraz częściowo Węgier, wzbudzając postrach wśród ludności żydowskiej. Dopuszczali się wielu antysemickich pogromów. Należy jednak powiedzieć, że duchowieństwo katolickie, w szczególności biskupi, zdecydowanie się temu przeciwstawili. Zarówno biskup Spiry, biskup Wormacji, arcybiskup Kolonii, biskup Kosmas w Pradze i wielu innych biskupów skutecznie bądź nieskutecznie, niestety, starali się bronić Żydów. Najczęściej przechowywali ich w swoich biskupich pałacach. Jak widzimy, biskupie pałace na coś się przydają. Wszystkie te informacje możemy znaleźć przede wszystkim w standardowym dziele Stefana Runcimana W tomie pierwszym na stronie od sto trzydziestej do sto trzydziestej trzeciej. Bardzo polecam to przeczytać. Kolejnym takim mitem jest czwarta wyprawa krzyżowa, podczas której krzyżowcy złupili i zniszczyli Konstantynopol, mordując mieszkańców i niszcząc wiele zabytków kultury. Ówcześnie panujący papież Innocenty trzeci zdecydowanie potępił, potępił ekscesy krzyżowców. Obłożył ich ekskomuniką. Wysłał do nich także specjalny list, który będzie zamieszczony w linku poniżej. Zapoznajcie się z nim i zobaczcie, jaka była opinia Kościoła instytucjonalnego na temat tego, co wyprawiali krzyżowcy w Konstantynopolu.
Our forces will unite with our strength and might.